Witam. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu najnowszy produkt stworzony przez naszego technika, czyli chustecznik L20 z kamerą wbudowaną Wi-Fi. Jest to dyskretna kamera w opakowaniu na chustki, w pełni oczywiście funkcjonalna, do którego można pasować każdy rodzaj chusteczek. Pasują również i takie duże papiery, jak i standardowe chustki codzienne. W skład tutaj chustecznika wchodzi przewód USB, ładowarka oraz sam chustecznik. I przejdziemy teraz do kwestii prezentacji, jak go uruchomić i jakie ma tam podstawowe funkcje, oraz w dalszej części będzie pokazany film instruktażowy z aplikacji, w którą obecnie jest obsługiwany do połączenia z domową siecią Wi-Fi. Dobrze, jeżeli chodzi o kamerę, jest ona ukryta w tym miejscu w formie małej dziurki. Jest ona w ogóle niewidoczna dla osoby postronnej, nie do zauważenia. Także wystarczy ustawić sobie wcześniej odpowiednio opakowanie, sprawdzić sobie kąt i zweryfikować, czy wszystko dobrze się nagrywa i zostawić na określony czas pracy urządzenie. Jeżeli chodzi o spód, czyli tutaj front, tutaj opakowania, nie widać w żaden sposób, że znajduje się tutaj kamera. Jest ona bardzo dyskretnie ukryta, nie rzuca się w oczy cały ten budulec. Także tutaj nawet jak ktoś otworzy, to nie zwróci uwagi, gdzie tu się może znajdować cały system. Jest to bardzo dyskretny rodzaj urządzeń do typowego monitoringu dyskretnego mieszkania czy biura. Także tutaj zaprezentuję, jak należy się z tym obchodzić. W pierwszej kolejności trzeba otworzyć chustecznik i otworzyć tak zwaną ukrytą ściankę. Po ukryciu ścianki mamy tutaj dostęp do portu od karty pamięci, ładowania oraz przełącznika uruchamiającego oraz przycisku reset. Także tutaj, jak widzimy, mamy cały system kamery ukryty. Jeżeli chcemy tutaj załączyć kamerę, zalecamy zawsze włożyć w pierwszej kolejności kartę pamięci. Obsługuje ona do 128 GB karty microSD, także wkładamy kartę do slotu. Slot Karty wkładamy w tą stronę, czyli napisem do nas, złotym do portu USB. Musi być takie charakterystyczne kliknięcie, że karta została zatrzymana, co oznacza, że w tym momencie będzie ona odczytywana. I po włożeniu karty uruchamiamy sprzęt poprzez przesunięcie suwaka. Zaświeci nam się ono na kolor taki charakterystyczny czerwono-niebieski, co oznacza, że w tym momencie zaczęła pracować, wytwarzać swoją sieć. Do tej sieci zaraz oczywiście przejdziemy w konfigurację, ale to jest jakby już element dalszej obsługi. Jeżeli chodzi o ładowanie, wystarczy podłączyć pod port USB przewód do ładowania i do kontaktu. Można też oczywiście pracować na zasilaniu stałym, ale wtedy będzie to mało już dyskretne, bo będzie wstawał przewód oraz elementu już ścianki już nie włożymy. Ale ogólnie jest taka możliwość, jeżeli ktoś by potrzebował. Natomiast przy takim działaniu obecnie na akumulatorze jest ono w stanie wytrzymać kilkanaście godzin na baterii podczas obserwacji czy zapisu. Jeżeli chcemy ewentualnie przywrócić ustawienia domyślne, należy przytrzymać przycisk reset przez 15 sekund mocno, żeby urządzenie zostało od nowa skonfigurowane, czyli w momencie, kiedy chcemy na przykład przełożyć sprzęt w inne miejsce. Ok, zakładamy więc teraz, że urządzenie się uruchamia, chcemy to sobie sprawdzić, to oczywiście sobie chowamy ściankę, nic wtedy nie widać, jest to dyskretne, nic też się nie świeci z żadnej ze stron i możemy wtedy rozpocząć już pracę z urządzeniem, czyli dodać ją do aplikacji, czyli standardowo odpalić telefon z sieci Wi-Fi, wyszukać sieć kamerę.